Tyle za przychylność niebios. Pieniądz i władza skleiły się w jedno i wtedy na tron wstąpił Amenhotep IV. Młody, być może fizycznie zdeformowany, ale o umyśle ostrym jak brzytwa. Spojrzał na ten system i zrozumiał, to nie jest religia, to jest pasożyt. Zrozumiał, że jeśli nie zniszczy potęgi kapłanów, monarchia stanie się fikcją. Podjął próbę naprawy, jakiej świat nie widział, najbardziej radykalną w dziejach. Postanowił zresetować system. Uznał, że naprawa starych struktur jest niemożliwa, trzeba je porzucić. Zrobił rzecz niebywałą, zwolnił wszystkich bogów. Ogłosił, że Amon, Ozyrys, Ptah i setki innych to iluzje, że istnieje tylko jeden Bóg, Aton, tarcza słoneczna. Bóg widoczny dla każdego, nie ukryty w ciemnych sanktuariach dostępnych tylko dla wtajemniczonych. Bóg, który daje życie za darmo, swoim światłem. To nie była tylko teologia. To był genialny ruch polityczny. Jeśli jest jeden Bóg, słońce i jeden pośrednik, faraon, to tysiące kapłanów staje się bezrobotnych. Ich majątki wracają do korony, ich władza znika. Faraon zmienił imię na Echnaton, pożyteczny dla Atona. Opuścił Teby, gniazdo żmij i na pustyni.